Wydarzenia grudniowe okazały się punktem zwrotnym, który zmienił świadomość rządzących i rządzonych oraz utorował drogę do narodzin Solidarności. Po brutalnej masakrze władza utraciła resztki legitymizacji. Pękła iluzja, że partia rządzi w imieniu ludu. Stopniowo kiełkowały niezależne inicjatywy. W 1978 w Gdańsku powstały Wolne Związki Zawodowe Wybrzeża, jawna, choć nielegalna, organizacja robotnicza, która za cel stawiała chociażby obronę praw pracowniczych i upamiętnienie ofiar grudnia. Wśród założycieli WZZ byli uczestnicy grudniowych strajków lub młodzi robotnicy, ukształtowani tamtymi wydarzeniami. A co roku w rocznicę grudnia działacze WZZ potajemnie składali kwiaty pod bramą stoczni. Wydawali biuletyn przypominający o 1970. W grudniu 1979 w dziewiątą rocznicę WZZ zorganizował w Gdańsku i Gdyni odważne manifestacje. Stawiano krzyże, śpiewano pieśni, ludzie przyszli uczcić poległych mimo gróźb władz. Pamięć o grudniu 70 stała się więc jednym z fundamentów rodzącej się opozycji antykomunistycznej. Doświadczenie grudnia wpłynęło też na strategię kolejnego pokolenia strajkujących.